Dzień dobry, witam w Magicznym Ogrodzie. Dziś przyszedłem rano sobie po specjalne ziołka do mojej magicznej zupki. Ziółka Artemisji. Dzisiaj będzie zupka z ziołami, z lebiodą, z Artemisją właśnie. I odrobinę czosnku. Tutaj miodowy czosnek już, który już zakwita. Proszę bardzo, tak wyglądają jego kwiaty. Bajeczne, prawda? Od spodu takie <laughs> piękne są. W tym roku posadziłem je w doniczce, ale widzę, że w doniczce się bardzo wykładają. Może dlatego, że w szklarni były. Tu jeszcze jest jeden kwiatek, który się nie rozwinął. Kolejny był tutaj, ale złamałem go niechcący. No ale kwitną, kwitną generalnie. I co jeszcze ciekawe, to widzę, że zaczyna kwitnąć. Proszę, jeden patyczek, drugi, trzeci. To jest Billbergia nutans. Czwarty jeszcze tutaj. No proszę bardzo. Billbergia nutans ma bardzo piękne, no, baśniowe kwiaty. To jak zakwitnie, będą żółto-niebieskie takie dzwonki takie z tego wyjdą. To niepowtarzalne, żadna inna roślina nie ma takich kwiatów. To jest akurat bromeliad. To jest, co ciekawe, jeden z mrozoodpornych bromeliadów. On stoi cały rok tutaj. Kiedyś go trzymałem w domu i on kwitł wcześniej troszeczkę, bo już w lutym, ale na zewnątrz kwitnie dopiero teraz. Jak widać, jest to jednak w pełni mrozoodporny bromeliad. On tu już, którego mam już, no, z jakieś 6-7 lat. I ma się dobrze, ma się dobrze, tak. <laughs> Także co tu jeszcze jest w tym tylnym magicznym ogrodzie? Muszę go w tym roku w ogóle zrobić. Nie miałem czasu z powodu nowego ogrodu, ale zrobię. O, proszę bardzo, niebieski, błękitny czosnek syberyjski też zaczyna wypuszczać już listki. Póki co są zielone, ale mają być błękitne. Takie jest jego wybarwienie. O, lewisia, też jadalna roślinka. <laughs> Także jest pięknie, jest pięknie. Tam rzodkieweczka zielona zakwitła. O, tam, o, widać, o. Ceanotus błękitny. No jest pięknie. Będzie co, że tak powiem, podziwiać i wcinać później. Także miłego dnia życzę wszystkim ja.